Dominik Durniat, witam serdecznie po gali XTB KSW 88.
Bardzo serdecznie.
Jak wrażenia spod samego oktagonu, spod samej klatki?
Po pierwsze witam bardzo serdecznie, po drugie wrażenia takie, że dzisiaj chyba wykonałem najwyższy skok od kilku ładnych lat w swoim życiu, ponieważ jak Patryk Kaczmarczyk sam wyskoczył tym latającym kolanem, to autentycznie nie wstałem z miejsca, tylko wyskoczyłem z niego. To było coś naprawdę niesamowitego, no i powiem to, co mówiłem przed chwilą, że wielkie brawa dla matchmakerów KSW, ponieważ znowu zrobili bardzo rozsądną rzecz, czyli początek był niesamowity, koniec był niesamowity. Oczywiście w środku karty wydarzyły się mniej interesujące pojedynki, ale też nie wynika to z winy do końca ich w KSW, tylko tego, co się wydarzyło wczoraj na ważeniu. Ja zapamiętam przede wszystkim to, co działo się na początku, ten niesamowity start w wykonaniu Miśka Kokosa i Sieksy, którzy poszli na wojnę, wygrana zawodnika z Czerwonego Smoka, potem Rusiński, który wyszedł jak po swoje, Maria Silva, znów kolejny znakomity występ, no i potem od Wojczaka to tak narastało tylko, najpierw Wojczak, potem Albert i już te emocje radomskich kibiców zaczęły nam uderzać do głowy i do naszych gardeł, jak słychać. Marcin Wójcik, Ngannou Alistair Overeem przychodzi do głowy, Mateusz Borek przypominał o nokautach Foremana chociażby i myślę, że bez wątpienia to będzie kandydat do nokautu roku w Polsce, a z tego, co widzę, co się nadzieje na Twitterze, może to być kandydat do nokautu roku na świecie. Piotrek Kuberski, mówiłem to też wczoraj, że z tym gościem się nie idzie na przełamanie, bo jak on bije, to z każdym ciosem odechciewa się czegokolwiek w życiu, a już na pewno wymieniać z nim ciosy. Zaryzykował Bartosz Leśko, było na początku bardzo blisko, ale potem krok po kroku, kiedy rozluźniał się Kuber, kiedy trochę zaczął bić na zmianę te ciosy wąskie i szerokie, to było pozamiatane. No i na koniec ten creme de la creme. Kto tak szczerze myślał o tym, że Patryk Kaczmarczyk, nawet nie mówię, że jest w stanie zrobić to, co zrobił, ale że się postawi Rutkowi. Myślę, że bardzo mało ludzi. Jeśli ktoś, to pewnie myślał, że w pierwszej rundzie coś tam powalczy, ale potem Rutek weźmie górę i jego doświadczenie, jego styl walki, a tymczasem Patryk wyglądał najlepiej w karierze. No jeszcze wybiegł na trybuny niczym Jose Aldo. Mieliśmy tu Radom de Janeiro w polskim wydaniu, coś niesamowitego. Super, naprawdę. Był taki moment, że trochę już nie czułem tego, tych emocji wszystkich, ale potem jak to wyrwało do góry, to już nie przestało i lecieliśmy tak jak wysoko tylko potrafi latać Radom.
To jakby ktoś pytał, jak wygląda Radom, to właśnie tak jak dzisiaj na gali XTB KSW 88. Ja jeszcze pozwolę sobie dopytać o Alberta Odzimkowskiego, bo pewnie wszyscy podskakiwaliście tam na krzesłach, no bo jednak Albert, komentator, kolega po fachu, no te emocje na pewno są duże, jeżeli walczy taki ktoś ważny.
To raz, o czym wspomniałeś, że Albert jest już bez wątpienia częścią w ogóle rodziny KSW. To jest gość, który już jest po prostu jednym z nas tutaj, ale przede wszystkim to jest super gość. Każdy, kto z Albertem spędził chwilę, wie, to jest człowiek, który ma po prostu serce na dłoni, każdemu chce pomóc, każdemu chce Zrobić tak, żeby było mu dobrze i to często jest jego problemem, ponieważ wychodzi na przykład do walki, niosąc ten cały ciężar wszystkich oczekiwań, tego wszystkiego, co wszyscy o nim dookoła myślą, a on powinien właśnie zrobić to, co zrobił dzisiaj, wyjść i się dobrze bawić, bo ja słyszę od już 12 lat, jak jestem w polskim świecie MMA, że Albert Odzimkowski na treningach to jest killer, że ludzie jak z nim robią, to to są przeprawy, najgorsze rundy na treningu i że sparring z nim to jest katorga. Ale potem jak wychodzi do klatki, no to raz się to dzieje, raz się to nie dzieje. No i w końcu dzisiaj pokazał, trudna to była dla niego na pewno walka, mimo tego, że George wskoczył do tej walki na ostatnią chwilę, to był też faworytem. Mimo to postawił się Albert dobrze. To nie był jeszcze Albert, nie wiem, fenomenalny, bo to też trzeba sobie szczerze powiedzieć, tam było dużo mankamentów, był trochę sztywny chociażby w pierwszej rundzie, to nie był Albert wyglądający jak milion dolarów, ale był w końcu Albert, który cieszył się z walki, cieszył się z tego, co robi i który był pewny tego, co robi. Myślę, że głównie dlatego, że miał w końcu w głowie to, że ma duży bak z paliwem, że może nie walczyć tylko jedną rundę i tam musi zostawić wszystko, tylko że może spokojnie się rozwijać w tym starciu.
Też myślę, że no jednak kibice radomscy tutaj na pewno pomogli.
No właśnie w końcu pomogli, a nie przeszkadzali. To nie jest oczywiście przytyk do kibiców z Radomia, tylko do tego, że z tym Albert miał często problem, że brał sobie na barki te oczekiwania wszystkie, a dzisiaj wyszedł i chciał po prostu zrobić coś dobrego, zrobić coś dla siebie, a przy okazji uszczęśliwić wszystkich na trybunach i to był klucz.
W skali od 1 do 10, bo czas nas goni, jakbyś podsumował tą galę.
Jeśli chodzi o emocje, zaskoczenia i tego typu elementy, które moim zdaniem są kluczowe przy galach, to dałbym, myślę, 9, no ze względu na to, że w połowie karty te dwie walki, które się wydarzyły, nie były na takim poziomie, na jakim pewnie powinny być. No ale właśnie, to nie jest wina KSW, dlatego nie wiem, 7, 8, tylko 9, ponieważ no, zrobili co mogli moi koledzy z pracy, a samo wydarzenie myślę, że spełniło oczekiwania. Znów jest tak, jak spodziewam się takich samych komentarzy na Twitterze, jak widziałem po ostatnich trzech, czterech galach KSW, czyli na papierze to nie wyglądało, że będzie super, ale gala świetna i takiego mniej więcej odbioru się spodziewam. Przynajmniej my tak czuliśmy.
No to z tą dziewiątką zostawiamy was, drodzy kibice, do dnia 16 grudnia 2023 roku. Saladin Parnas, Adrian Bartosiński, to się dzieje, to się wydarzy. Dominik Durniat, dziękuję bardzo za tą rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo serdecznie. Wielka przyjemność, do zobaczenia. Widzimy się w grudniu. Będzie to wieczór, którego nie zapomnicie. Gwarantuję.
Dziękuję.
Jeszcze raz dziękuję.